Dzień dobry, e, moi drodzy, dzisiaj mam dla Was film na temat mojej, e, mojego tutaj super zestawu BaByliss do robienia loków, czyli do moich termoloków w sumie. E, I teraz tak, mam coś, coś się mi przyczepiło, jakiś kłaczek między moimi rzęsami a tą stroną włosów, więc jeżeli będę cały czas mrugać jak nienormalna, to wybaczcie mi, ale po prostu nie mogę już się tego pozbyć, a jak teraz tego nie nagram filmu, to nigdy już go chyba nie zobaczycie, bo już mi się udało to wszystko przywlec tutaj na górę. To teraz tak, ja już je włączyłam, podgrzałam i zaraz będę o nich opowiadać w trakcie, a chciałabym je nałożyć, żeby Wam pokazać, jak to się zakłada. Znaczy większość osób pewnie widziała, ale ja Wam chciałam pokazać dla tych, którzy nie widzieli. I w międzyczasie będę Wam opowiadać trochę na ten temat, bo tak jak mówiłam Wam w ulubieńcach, nie wydaje mi się, że to jest produkt dla każdego. Te, jak widzicie, termoloki nie są duże, to jest malutki zestaw, tu jest tylko pięć sztuk, postaram się jakieś tam zbliżenie też Wam nagrać. I teraz moje już się na tyle zagrzały, że czujnik na tym środkowym, czujnik na tym środkowym wałku zmienił kolor z różowego na biały i to znaczy, że już mogę je nakładać, więc wyłączam i zaczynamy. Teraz tak, ja kupiłam najmniejsze, w sensie najmniejszej ilości wałków, tylko pięć, i kupiłam je w największym rozmiarze z tych, które BaByliss oferuje, czyli cztery centymetry ma, ma średnicę jeden wałek. Rozczeszę, rozczeszę sobie włosy Tangle Teezerem. Pierwszego dnia myję włosy, drugiego dnia rano nakładam wałki, żeby mieć trochę objętości i w ogóle, żeby one się ładnie układały, te kłaczki moje. Trzeciego dnia noszę włosy najczęściej spięte albo w warkocz, albo upięte w jakiś tam inny sposób. I kolejnego dnia nakładam suchy szampon i jeszcze raz wałki, żeby dodać sobie właśnie takiej objętości. I wtedy dopiero myję włosy. Także taki cykl mniej więcej sobie tam powtarzam. I teraz ja powinnam to zrobić grzebieniem, ale jak grzebienia nie mam, to będę musiała sobie poradzić palcami. Mniej więcej tak jak mi się tutaj kończy moje gigantyczne czoło, oddzielam sobie kawałek włosów i ogólnie y, będę zakładać trzy wałki na tą przednią, powiedzmy, część, znaczy na środkową część głowy i wtedy dwa wałki zakładam na boki. Zaraz postaram się Wam to jakoś w miarę pokazać. W ogóle przepraszam, jeżeli to będzie straszliwie chaotyczne, ale niestety problem mój polega na tym, że nadal nie mogę zmieścić tu nigdzie lustra i miejmy nadzieję, że to nie będzie totalna katastrofa. I tutaj, jak widzicie, po prostu zawijam sobie włosy na ten wałek. One nie są, to nie są rzepy, to są takie um, welurowe jakby wałki. Tam jest tkanina w, taka bardzo miękka w dotyku, ale absolutnie tam nie ma żadnego rzepu. I teraz do nich są takie klamerki, klipsy właśnie właściwie można powiedzieć, którymi ja sobie właśnie zapinam te wałki na głowie. W zestawie też są dołączone Takie oto rzeczy, które też Wam postaram się nagrać zbliżenie, jeśli dam radę, Wam może pokażę na swojej tutaj bluzeczce. Te to w ogóle nie mam pojęcia, do czego one są, znaczy w żaden sposób mi to włosów nie trzyma i bez sensu mi się wydaje to w ogóle nakładanie tego, więc raczej staram się tego nie robić. Teraz sobie nałożę drugi wałek i w ogóle chyba postaram się, nie wiem, może nałożyć je wszystkie i w międzyczasie nie gadać, bo ten film będzie trwał sto pięćdziesiąt lat. Puszczę Wam jakąś przyjemną muzyczkę może w tym momencie i za sekundę do Was wrócę. Dobra, kiedy już wyglądam totalnie zabawnie, to mogę Wam trochę powiedzieć więcej na temat tego produktu. To tak, ja za swoje wałki zapłaciłam coś około stu złotych. Tam razem z przesyłką chyba sto dziesięć, coś takiego wyszło. Czyli teoretycznie, no nie, no, znaczy może tak, ja nigdy nie lubię Wam podawać cen y, takich produktów, ani w ogóle żadnych produktów, o których mówię. Wolę Wam podlinkować to miejsce, w którym kupiłam, z tego powodu, że dla ja sobie zdaję sprawę, że dla kogoś sto złotych to jest dużo, dla kogoś to jest bardzo mało, dla kogoś za taki produkt sto złotych to jest dużo, za inny produkt to jest mało, także ja się staram tego nie oceniać, niech każdy oceni po prostu własną miarą. Y, ja za moje zapłaciłam gdzieś tam około stówy właśnie. I teraz.
To je, ja zdecydowałam się na te wałki z kilku przyczyn. Po pierwsze dlatego, że są bardzo małe i zajmują mało miejsca. Jak widzicie, to jest gdzieś, no powiedzmy, wielkości mojej głowy, yy, czyli tak naprawdę nie jest wcale takie wielkie. Ja mam jedną prostownicę, której nie używam prawie wcale, używam ją od czasu do czasu. Yy, zawsze się zastanawiałam, czy kupić lokówkę, ale jak widzę po prostu, siedzę, jak ja sobie wyobrażę, ile by mi czasu zajęło codziennie siedzenie i tych całych włosów kręcenie, to bym chyba po prostu padła. Więc zastanawiałam się nad takimi termolokami, obejrzałam bardzo dużo filmów na YouTube, obejrzałam dużo recenzji, stwierdziłam, że dobra, spróbuję, najwyżej jak będą jakieś takie, że w ogóle mi się nie sprawdzą, to je odsprzedam albo nie wiem, komuś oddam. Właśnie już tu widzę, że mi jakiś kłaczek wyszedł. Ha, sexy, którego nawet nie mogę złapać. <laughs> I tak, urządzenie jest bardzo proste w obsłudze, bo w nim mam tylko jeden przycisk, tutaj, mam nadzieję, że Wam pokażę na zbliżeniu, i on, ono może być w ogóle cały czas podłączone do kontaktu i tak też u mnie stoi na toalecie, to jest cały czas podłączone do kontaktu, także rano jest mi bardzo łatwo z tego skorzystać, bo pierwsze co robię, wstaję, ubieram się, znaczy wciągam dres tak naprawdę, pstrykam tutaj włącznik tego urządzenia i wychodzę tak na chwilę z psem, bo wiem, że Michał z nim pójdzie za dwie godziny, więc po prostu wyprowadzam go tak na moment. I to urządzenie nagrzewa się gdzieś około ośmiu do dziesięciu minut. Tak jak mówiłam, tutaj na tym głównym wałku, który jest na środku, jest taka różowa kropka. Jak ona się zrobi biała, to znaczy, że wałki już są ciepłe. I przez ciepłe mam na myśli, że one są na tyle ciepłe, że czuć po prostu ciepło od nich bijące, ale nie są gorące. Ja mam problem z tymi urządzeniami do stylizacji włosów, że one są tak gorące, że się zawsze poparzę albo sobie zrobię krzywdę. Zresztą jak przyjrzycie się bliżej, jak nagrywam jakieś, jakieś tam zbliżenie czy co, ja mam pełno plam na rękach i te plamy to są po prostu przebarwienia, które mi zostały po poparzeniach. I się bałam trochę, że się tym oparzę, ale się nie oparzyłam. Jedyny gorący element to jest tutaj w środku ta metalowa blaszka na dole. One mają też tutaj takie, widzicie, wgłębienie, które wchodzi w tą blaszkę, ale ono nie jest też takie gorące, żeby się oparzyć. Ja widzicie, mam to teraz na głowie, jest spoko. W ogóle przy zakładaniu one nie są mega gorące, one są chłodne, znaczy takie ciepłe. I teraz im dłużej mam je na głowie, tym dłużej, znaczy tym cieplejsze się robią, ale nigdy do tego stopnia jak prostownica albo lokówka. Tak jak wspomniałam na początku, one nie mają rzepów, tylko mają takie, mm, takie welurowe wykończenie. Jeżeli macie pasemka, to mogę Wam od siebie poradzić, że nie zakładajcie ich tak po prostu, tylko taką końcówkę włosów zawincie sobie w chusteczkę higieniczną albo w, nie wiem, papier toaletowy, ręcznik papierowy, wszystko jedno. Tak odrobinę tylko, żeby po prostu te wszystkie włosy, które tam się by rozłaziły, żeby one były zawinięte w ten papier i wtedy możecie na to nałożyć spokojnie i nie ma żadnego problemu, bo nigdzie te włosy bokiem nie wyłażą i są takie równo zakręcone. I teraz, jeżeli szukacie takiego produktu, który Wam da loki, to moim zdaniem musicie kupić zestaw, który ma dużo mniejsze wałki, bo tak jak ja zaraz Wam pokażę, to daje taki efekt fal dużych, bo ja nie chciałam wałków takich, które mi dadzą loki. Ja nie chciałam w ogóle, żeby to tak wyglądało, że się super staram. Ja chciałam to założyć, zapomnieć o tym, potem to zdjąć i żeby wyglądało w miarę, że się postarałam, bo dla mnie czesanie włosów to jest <laughs> straszliwa strata czasu.
I taki efekt właśnie one mi dają. Teraz jeszcze, nie wiem, czy to powiedziałam na początku, czy nie, ja na włosach w tej chwili nie mam niczego. To znaczy to są moje po prostu, wiecie, sama natura. Nie mam ani y, lakieru, ani nie mam pianki, nic takiego. Jeżeli chcę, żeby rezultat mi się długo utrzymywał, no to wtedy nakładam trochę tam pianki na końcówki, y, właściwie od połowy włosa, bo niestety nie mogę na, przy skórze głowy, bo mam y, straszne uczulenie, dostaję od tej pianki do włosów, którą mam w domu, a nie chciałam kupować następnej na razie. Jeżeli bardzo, bardzo mi zależy też, no to czasami pryskam włosy lakierem do włosów. Teraz kupiłam lakier Elnet, ale on po prostu tak <laughs> strasznie cuchnie, że nie wiem, czy ja w ogóle go zniosę. Także no na razie robię w ten sposób, że nakładam to na czyste moje włosy, takie jak mam teraz, i zostawiam, i rezultat mi się utrzymuje przez około pięć godzin. Tak na, na moich włosach. Z tym, że moje włosy są bardzo cienkie i bardzo podatne na kręcenie. Ja mogę tak naprawdę sobie zakręcić włos na palcu, podtrzymać dziesięć minut i będę miała loczek. Więc w ten sposób to wygląda. Jeżeli, i tak jak widzicie, pięć wałków mi starczyło, żeby moją całą głowę zawinąć. Jeżeli macie włosy grube, albo te włosy macie znacznie dłuższe od moich, ja mam gdzieś tak mniej więcej do obojczyka, to na pewno nie dacie rady zawinąć się na te wałki, bo ja tu już mam pełno, a moje włosy są cieniutkie. Także po, no, polecam wtedy po prostu wziąć większy zestaw i więcej tych wałków, bo tak to chyba jest y, szkoda y, roboty. Chyba że wystarczy Wam po prostu uniesienie u nasady, nie chcecie całych włosów zawijać, to wtedy takie trzy, jeden za drugim na czubku głowy i dwa z boku, które tylko podnoszą przy twarzy i to podnosi u góry. Y, Jeżeli chcecie tylko mieć objętość, to jak najbardziej to się sprawdza. I teraz jak zaczęłam mówić, ja to włączam na te dziesięć minut, idę z psem, wracam, wtedy to zawijam, tak jak nie wiem, może mi się uda tego nie wycinać albo coś, postaram się Wam tak pokazać, żebyście rzeczywiście faktycznie, fizycznie widzieli, ile ja to nakładałam. To mi zajmuje może ze dwie minuty, może ze trzy. To naprawdę się nakłada bardzo szybko. I za pierwszym razem już mi tak poszło. Najpierw się martwiłam, że coś tu nie będę, wiecie, ogarniać, że jakieś sztuczki fryzjerskie czy co, e tam. Normalnie zawinęłam i spoko było. I teraz jeszcze tak, jeśli chodzi o trwałość po nałożeniu pianki czy tam lakieru, no to wtedy to nie jest pięć godzin tak jak normalnie na moich włosach, tylko one mi się trzymają przez cały dzień. Jeśli popryskam sobie włosy u nasady suchym szamponem z Batiste, to to podkręcenie też i ta objętość też mi się trzyma tak mniej więcej przez osiem godzin. Ale jeżeli macie włosy grube, to po pierwsze uważam, że to Wam nie zagrzeje na tyle, żeby włosy mocno zakręcić, albo jeżeli tych włosów macie bardzo dużo i są bardzo długie, to myślę, że będziecie musieli po prostu na wieczność siedzieć. Ja teraz się staram opowiedzieć o tym wszystkim, żebyście zobaczyli, jaki jest rezultat tam po powiedzmy pięciu do dziesięciu minutach, bo to można nałożyć na, na pięć minut, na dziesięć, można to podtrzymać pół godziny, aż Wam wystygnie. Ja to nakładam rano, tam co ten drugi czy trzeci dzień, jak mi się chce, <laughs> szczerze mówiąc. I w tym czasie po prostu robię makijaż, tam myję zęby, robię makijaż, przygotowuję sobie coś do jedzenia. I no nie wiem, no czasami to trwa dziesięć minut, czasami to trwa dwadzieścia pięć minut, no zależy jak mi tam się akurat ułoży, czy o której wychodzę z domu. Przeważnie to trwa gdzieś około dwudziestu minut, także dwadzieścia minut mi daje ten rezultat na pięć sześć godzin bez żadnych produktów. Teraz jeśli chodzi o to, jak ten produkt się sprawuje, to znaczy on mi się nie nagrzewa do tego stopnia, że zagrzewa mi szafkę, albo tam jest napisane, że on powinien stać na czymś takim odpornym na temperaturę. Moje stoi normalnie na szafce z Ikea i nie ma żadnego problemu. On tutaj ma z boku takie dziurki, z których wychodzi ciepłe powietrze, ale to też nie jest to nie bucha, wiecie, jak, nie wiem, piekarnik, tylko po prostu jest ciepłe. Teraz jeśli chodzi właśnie o błysk, bo ja też głównie chciałam kupić taki produkt ze względu na to, żeby moje włosy były bardziej błyszczące, bo jak widzieliście pewnie z tej strony to już w ogóle była masakra, mam taki odrost już, a te pas-, parszywe pasemka blond zrobione w zeszłym roku jeszcze gdzieś tam, wiecie, się chowają. Zastanawiałam się nad henną, ale też się boję, że mnie uczuli znowu. Więc no, sytuacja jest taka, że moje włosy są strasznie matowe po tej nieszczęsnej akcji z fryzjerem. No i teraz przy nałożeniu tych wałków, zaraz zobaczycie, one też dostają takiego ładnego połysku. Ja Wam wrzucałam na Instagramie zdjęcie jak pierwszego dnia, jaki tylko je kupiłam, jaki to był rezultat i to daje właśnie takie hollywoodzkie fale tam, nazwijmy to. Właściwie to nie ja to nazwałam, to ktoś z Was, w razie czego to nie ja wymyśliłam. No, no i w ten sposób, tak jak widzicie, szybko się bardzo nakłada, dobrze dosyć się trzyma na moich włosach. Jeśli macie podobne włosy do moich właśnie cienkie, takie, które są podatne, to myślę, że będziecie super zadowoleni, bo to no, nakładasz i zostawiasz, nie, nie musisz się martwić specjalnie. Potem zdejmowanie też zaraz Wam pokażę, jest bardzo, bardzo proste, wrzucam tylko do pudełka, później nie ma problemu. To przychodzi wszystko w kartoniku, tak jak mówię, są do tego takie metalowe jakieś te klipsy, teoretycznie to niby tym klipsem, tym takim, tą taką spinką można to nałożyć bez tego uchwytu, bez tej żabki, ale no nie wiem, ja ten, tego klipsa to używam tylko jak jest tak, że właśnie mi spadnie i chcę, żeby to było przytrzymane do głowy. To jest jedyny moment, w którym ja używam takiego, tego czegoś, tej końcówki. Jeśli chodzi jeszcze o to, jak się trzyma je bardzo długo, bo ja raz je założyłam na pół godziny, robiłam sobie jakieś smoky eye z brokatem i w ogóle i to naprawdę, no dobra, nie oszukujmy się, miałam je z pięćdziesiąt minut na głowie. To zrobiło mi się coś takiego, że od tych żabek tutaj włosy, nie wiem czy Wam to pokażę na moich super tutaj kłaczkach, może jak się tak odegnę, tutaj włosy są na płasko, a tutaj już są podniesione. I teraz od tych żabek, jak trzymałam pięćdziesiąt minut na głowie, zrobiły mi się takie wgniotki trochę. Ale no, że po prostu było, było tak bardzo nierówno, ale to nie był żaden kłopot, bo wystarczyło odrobinę natapirować takim cieniutkim grzebyczkiem i wszystko się ładnie wyrównało. Gdyby ktoś był bardzo uparty i chciał tam mieć idealnie, to myślę, że jakbyście wzięli prostownicę i po prostu tuż przy skórze głowy tam wyrównali, to byłoby spoko. No, no i to tyle. Czy warto było kupić? Super było warto. Uważam, że to jest fantastyczny produkt do moich potrzeb i do mojego typu włosów. No tak, tak jak mówię, jakbym chciała jakieś tam super loki w ogóle, no to wtedy bym kupiła mniejsze, ale te cztery centymetry dają mi właśnie to, co ja chcę, czyli że włosy nie wyglądają na napuszone, że ładnie się układają i są podniesione u nasady i takie właśnie mają efekt lekkich fal. Super.
Poza tym y, daje im to też trochę taką teksturę, jak lubicie warkocze albo właśnie upięcia, to warto to założyć nawet na pięć minut, bo wtedy włosy jakoś tak się lepiej trzymają ze sobą, jakby ciężko to wytłumaczyć, ale tak się trzymają jak po teksturującym sprayu jakimś, także łatwiej się je układa. Ja i tak najczęściej kończę dzień właśnie we włosach spiętych, bo doprowadzają mnie do szału, jak mi gdzieś tam opadają na twarz. No, no i to chyba w sumie tyle, co mam tutaj Wam do powiedzenia. One już tak czuję, że się zrobiły ciepłe. Myślę, że to nie wiem, jaki tutaj był rezultat w sensie czasowym, czy to było chociaż pięć minut, czy nie. Ale pokażę Wam teraz już po tym, jak to wszystko wygląda i mam nadzieję, że to będzie dla Was jakaś tam informacja. No teraz ja je sobie otwieram sobie to pudełko i wkładam je z powrotem do środka. Zaczynam od końca, tak jak nakładałam. O, i jak widzicie, one nie dają, one nie dają takiego loka, one po prostu trochę podwijają końcówki i dają objętość. I tą objętość zresztą za sekundę pewnie zobaczycie, jak mi się tylko uda to wszystko e, zdjąć. Fajnie byłoby, gdyby w zestawie był jakiś e, ten, jakiś mm, pojemnik na te wszystkie klipsy. Bo nie ma, to był tylko karton i teraz ja musiałam coś tam wymyśleć, jakieś cuda na kiju. E, A w końcu mam je w jakimś... O, widzicie? To jest takie... To nie jest taki lok, to jest po prostu takie, no coś. I też producent pisze, że im dłużej, znaczy jeżeli dacie temu wyschnąć, no to wtedy też te loki będą bardziej długotrwałe. Teraz wyglądam jak spaniel, ale w ogóle tym się nie przejmuję. O, bo ja mam jeszcze ten problem, że moje włosy bardzo często mm, przy skórze głowy są oklapnięte, a tu na dole są takie napuszone, jak się zrobi tylko wilgotno. A przy tych termolokach ten problem się rozwiązuje. Dobra, i teraz skoro już wyglądam totalnie żałośnie i, i radośnie, to Wam pokażę, jak ja teraz sobie z tym radzę. Wkładam palce tylko, troszeczkę tak, no wiecie, wstrząsnę to i o, widzicie to? Widzicie tę objętość? Tutaj jakbym się postarała, jakoś tam mogłabym to poukładać i w ogóle, żeby to wyglądało ślicznie, ale po pierwsze jestem tak daleko, jestem taka malutka w tym ekraniku, że nawet nie widzę, ale o, widzicie, jest taki rezultat. Dla mnie bomba! Po prostu jestem totalnie, totalnie zachwycona tym, ym, tą rzeczą i no nie wiem, termoloki to dla mnie strzał w dziesiątkę, mówię dziesięć minut i jest załatwiona sprawa. To tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie kciuka w górę. Postaram się Wam też ponagrywać jeszcze parę fajnych recenzji, bo mam chyba ze trzy cztery takie rzeczy w łazience, które bardzo mi się spodobały. Myślę, że wielu z Wam się, wam, wielu z Was się spodobają. O, tak. No, a teraz to byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Na razie!